Była zabawa? Będzie zabawa. Film sponsorował właściciel serwisu zakupów grupowych z podróżami Citim.pl.
Sponsorem programu była firma Polskone, producent drzwi i okien.
Słuchajcie, mamy ogon! Paparazzi! Hej!
Madagaskar 3 w kinach.
Tego lata przygotuj się na nowość. Doskonałe połączenie cytrusowej lemoniady i prawdziwego piwa. Orzeźwiający smak. Dobrze schłodzony gasi pragnienie. Radler. Warka Radler.
Ogłaszamy przełomowe wydarzenie dla wszystkich gospodarstw domowych. Oto koniec dużych rachunków i początek małych. Alior Bank zmniejsza Państwa rachunki za prąd, telefon, internet, telewizję i ubezpieczenia. Teraz Państwa rachunki mogą być o 10% niższe. Dajemy na to uroczystą gwarancję i ustanawiamy Święto Niskich Rachunków.
Przyjdź z rachunkami do oddziału. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości. Sprawdź, czy jesteś objęty warunkami oferty.
Dzień dobry. Hot doga? Hot doga. Hot doga.
Dla mnie będzie z warzywami.
Jedna porcja hot doga, raz, dwa. Już się robi. Hot dog raz, hot dog dwa.
Jednego.
No to ma pani dwa razy.
No ja jestem chyba nienormalna. Mogę na chwilkę panią prosić?
Paulina, nie podchodź. Jedna porcja, nie dwie. Czyli co, nie zapłaci pan za to? Nie. I słusznie, bo jednego pan dostaje gratis. Ma pan teraz dwa razy tyle. Od T-Mobile.
No chyba nie.
T-Mobile na kartę po każdym doładowaniu telefonu dostajesz dwa razy więcej na konto. T-Mobile. Chwile, które łączą.
Jogobella, Jogobella.
Dobrze jest mieć coś ekstra. Ekstra odporność. I naturalnie ekstra duże kawałki owoców w jogurcie Cotiogobella. Cotiogobella. Ekstra apetyt na życie. Latem oddaj się chwili ekstra relaksu z Cotiogobella Owocowa Wyspa.
Wielkie szczęście jest tuż, tuż. Wielka kumulacja. Daj szansę swojemu szczęściu. 15 milionów złotych. Graj w wielkiej kumulacji. Graj w punktach Lotto.
Od piątku w MediaMarkt. Telefon komórkowy Nokia Asha 305 z ekranem dotykowym oraz obsługą dwóch kart SIM za jedyne 369 zł lub w 36 ratach 0%.
MediaMarkt nie dla idiotów.
3 na 4 osoby tutaj mogą mieć problemy z dziąsłami.
Nie ja.
Zróbmy test z nicią dentystyczną.
Krwawienie.
To może być choroba dziąseł. Tak wygląda stan zapalny. Z Colgate Total Pro Zdrowe Dziąsła możesz zredukować problemy z dziąsłami do 88%. Spójrz, moja jest czysta. Kto chce spróbować?
Nowa Colgate Total Pro Zdrowe Dziąsła. Nie ma lepszej ochrony dla zębów i dziąseł. Colgate.
Pełna słońca cytryna? Czy kusząca soczysta malina? Bez względu na to, do której z nich ty poczujesz miętę. Poczuj miętę! Orzeźwiające napoje Tymbark teraz w dwóch nowych smakach. Cytryna mięta i malina mięta. Tymbark. Tak chłodzi mięta.
I remember that day in December when everything would change. I saw you cross my path, whistling something that got stuck in my brain. It starts with the melody pouring down on me, shining through the glass. Oh, it starts with the melody.
Otulamy to co najlepsze. Świeże warzywa, ser, soczyste mięso z grilla. Wszystko otulone w pszenny placek. Teraz w McDonald's nowy McWrap Cacyki oraz szklanka Coca-Cola z bransoletką gratis do każdego McZestawu powiększonego.
Puk, puk. Dziś robimy danonki. Chcecie zobaczyć?
Wierzymy, że dzieci powinny zdrowo się odżywiać, aby zdrowo rosnąć. Dlatego danonki nie zawierają konserwantów, barwników ani sztucznych aromatów. A jest w nich wapń i witamina D dla mocnych kości.
Zobacz, jak urosłam!
Danonki. Rośnij zdrowo!
Internet na każdą kieszeń. Najtańszy abonament na rynku. Brak ograniczeń prędkości. Modemy już za złotówkę. Cyfrowy Polsat. Telewizja, internet, telefon. Teraz już stać cię na super szybki internet na każdą kieszeń.
Czy jest tu jakaś chemia? Na pewno nie tu. No chyba że pomiędzy Madzią a Karolem.
Myślałam, że on ma w sobie coś wyjątkowego.
Oglądacie.